Gry już nie bawią tak jak kiedyś. To zdanie słyszymy od graczy każdego roku. Jeśli jednak wszyscy narzekają na współczesne gry, dlaczego branża gier wideo zarabia coraz więcej pieniędzy? W tym materiale chciałbym przyjrzeć się, skąd bierze się to rozczarowanie. Jeśli gry stają się większe i bardziej zaawansowane niż kiedykolwiek wcześniej, dlaczego nowe produkcje wysokobudżetowe budzą w nas tyle niezadowolenia? Dlaczego gry nie wywołują już takich emocji? Mam trzy teorie, które mogą rzucić światło na ten problem, więc zapraszam do wspólnej analizy. Zaczniemy od pierwszej, którą nazwałem teorią zarządu. Wszystkie problemy, które znamy, od wymogów ciągłego połączenia z internetem, przez niedokończone, pełne błędów gry, aż po trend gier jako usług czy ogromnych otwartych światów, wynikają z ekonomiki tworzenia gier. Co to oznacza? Już wyjaśniam. Branża gier rozrosła się, a wraz z nią wzrosły koszty produkcji. Przyjrzyjmy się na przykład serii Call of Duty. W 2007 roku budżet na grę Call of Duty 4 wynosił około 100 milionów dolarów, uwzględniając marketing. 2 lata później Modern Warfare 2 kosztowało już 200 milionów. Przewińmy o dekadę do przodu, a sama kampania marketingowa Black Ops 6 przekracza cały budżet oryginalnego MW2. To nie dotyczy tylko najbardziej popularnych tytułów. Dane pokazują, że po uwzględnieniu inflacji koszt produkcji gier wzrasta dziesięciokrotnie co dekadę. Załóżmy, że prowadzisz studio gier w słonecznym Los Angeles, gdzie siedziby ma wiele firm z tej branży. Potrzebujesz pracowników, a średnia pensja dewelopera wynosi tam około 120 tysięcy dolarów rocznie. W zależności od doświadczenia i stanowiska, kwota ta może być wyższa. Jeśli chcesz zatrudniać najlepszych, musisz zapłacić więcej. Teraz pomnóż tę pensję przez 100, minimalną liczbę osób w zespole pracującym nad grą, jak na przykład Spider-Man 2. Przy większych projektach zespoły mogą liczyć nawet 500 pracowników. Do tego dochodzą biura, sprzęt, ubezpieczenie zdrowotne i dodatkowe benefity, aby przyciągnąć najlepsze talenty. A to wszystko na okres od 3 do 5 lat, czyli przeciętnego czasu tworzenia jednej gry. Nic dziwnego, że budżety rosną do niebotycznych kwot. Jeszcze dekadę temu dostawaliśmy 5 gier z serii Halo w ciągu 10 lat czy 3 odsłony GTA w 5 latach, a zespoły tworzące te gry liczyły mniej niż 100 osób. Dziś na nową grę z serii GTA czekamy niemal dekadę. Powód? Gry stały się znacznie większe i bardziej złożone. Spójrz na różnicę między GTA San Andreas, GTA 4, GTA 5 czy Red Dead Redemption 2. Albo na przeskok technologiczny między pierwszą a drugą częścią The Last of Us. Załóżmy, że prowadzisz wymarzone studio gier. Twoja gra jest zabawna, ale zarząd mówi, że grafika musi być lepsza, świat bardziej realistyczny, a gracze muszą poczuć, że ich zakup ma ogromną wartość.
Musisz zatem wszystko powiększyć, choć intuicja mówi ci, że to nie jest najlepszy pomysł. Kierujesz się jednak wynikami badań fokusowych. Decydujesz się poprawić AI postaci niezależnych, rozbudować mapę, dodać szczegóły graficzne i stworzyć historię dla postaci w trybie multiplayer. Zatrudniasz nowych pracowników, ale zbyt duży zespół to chaos. Potrzebujesz więcej czasu, a dodatkowy rok zamienia się w dwa lub trzy. Tymczasem koszty rosną, a zarząd przerywa pracę, mówiąc: to czas na premierę. Efekt? Wydałeś 200 milionów dolarów, a produkt nadal może nie spełniać oczekiwań. To dlatego najwięksi wydawcy na świecie zmieniają swoje strategie. Pamiętasz czasy, kiedy Activision regularnie wydawało różnorodne gry? Większość z nich to były mniejsze projekty realizowane przez małe zespoły z ograniczonym budżetem. Nie każda z tych gier stawała się wielkim hitem, ale jeśli już któraś odniosła sukces, jak na przykład seria Tony Hawk, przynosiła ogromny zwrot z inwestycji. To podejście nazywa się strategią rozproszonego ognia. Wiele małych prób, by trafić w cel. Jednak z czasem, gdy gry zaczęły być coraz bardziej złożone i kosztowne w produkcji, wydawcy zaczęli szukać bezpieczniejszych rozwiązań. W efekcie przeszli na strategię precyzyjnego strzału, inwestując w jeden, już dobrze znany tytuł z ogromnym budżetem, dużymi zespołami i wysokimi oczekiwaniami na zysk. Ta zmiana podejścia miała swoją cenę, często kosztem kreatywności, dopracowania czy świeżych pomysłów. Wysokie budżety powodują, że zarządy wywierają presję na studia, aby gry przynosiły zyski, czasem za wszelką cenę. W rezultacie model biznesowy coraz bardziej opiera się na monetyzacji, mikropłatnościach, niekończącym się DLC i przepustkach sezonowych. Magia ucieczki w inny świat zanika, gdy gra co chwilę przerywa, prosząc o zakup nowej przepustki bitewnej. Spójrz na przykład na serię Assassin's Creed. Kiedyś była to gra akcji z elementami historycznej fikcji, skupiona na skradaniu i parkurze. Teraz zamieniła się w RPG z przeciętnym systemem walki i mechaniką poziomowania, która zmusza graczy do żmudnego grindu w ogromnym, pustym, otwartym świecie. Chcesz pominąć ten grind? Możesz kupić boostery doświadczenia albo nowe zbroje w sklepie w grze. Oczywiście, jest też przepustka sezonowa. Więcej czasu podczas produkcji poświęca się na planowanie, jak połączyć rozgrywkę z mikropłatnościami, zamiast skupić się na tworzeniu zabawy. Nie chodzi jednak tylko o pieniądze. Gdy każda premiera wiąże się z tak ogromnym ryzykiem, studia unikają nowych pomysłów. Trzymają się sprawdzonych schematów i znanych marek, bo to bezpieczniejsze niż wprowadzanie innowacji. Powstaje błędne koło. Innowacyjność schodzi na dalszy plan, a gry stają się powtarzalne i nudne.
To właśnie dlatego pojawia się tak niewiele nowych IP, marek gier. Wystarczy zapytać twórców z Naughty Dog, jak trudne i przytłaczające jest tworzenie zupełnie nowej gry. Żyjemy w czasach niekończących się sequeli, remake'ów i remasterów. Nawet jeśli uda się przekonać wydawcę do sfinansowania nowego pomysłu, często wymusza on zmiany w projekcie, aby zmniejszyć ryzyko, na przykład zmieniając grę w usługę live service albo dostosowując ją do popularnych gatunków, takich jak Battle Royale czy Hero Shooters. Czasem studio musi wręcz podpiąć swoją grę pod znaną markę, aby zwiększyć jej szanse na rynku, jak to miało miejsce w przypadku Marvel Rivals. Rosnące koszty produkcji powodują, że wiele gier trafia na rynek w niedokończonym stanie, licząc na łatki i aktualizacje po premierze, które mają naprawić problemy. Przykładem jest Cyberpunk 2077, który został wydany w tak rozczarowującym stanie, że wycofano go ze sklepu PlayStation. Stało się tak mimo ostrzeżeń deweloperów, że gra potrzebuje więcej czasu, aby ją dopracować, ale zarząd zdecydował się na premierę, by zdążyć na świąteczne zakupy. Skutki były katastrofalne. Grę naprawiono dopiero po latach. W efekcie mamy branżę gier, która staje się coraz mniej zrównoważona. To biznes nastawiony na zysk, a nie pasję do tworzenia. Można to porównać do węża zjadającego własny ogon, model biznesowy, który sam siebie niszczy. Jeśli myślisz, ale ja nie kupuję skórek ani nie gram w jedną grę przez lata, więc dlaczego mnie to dotyka? To wiedz, że ten problem ma głębsze korzenie. Druga teoria, nazwana teorią zmiany w rozrywce, skupia się na ewolucji, jaką przeszedł rynek gier wideo, stając się elementem kultury masowej w ciągu ostatnich 2 dekad. Gry wideo, które kiedyś były niszową pasją, teraz stanowią powszechną formę rozrywki. Twórcy dążą do przyciągnięcia szerokiego grona odbiorców, od zapalonych graczy po osoby grające w proste gry mobilne, takie jak Candy Crush, podczas codziennych dojazdów do pracy. Żyjemy w epoce dominacji mediów społecznościowych i gospodarki uwagi, gdzie platformy oraz twórcy treści walczą o każdą sekundę naszego czasu. Gry wideo muszą konkurować nie tylko z filmami czy telewizją, ale także z internetem. Ten dynamiczny kontekst wpływa zarówno na sposób, w jaki odbieramy gry, jak i na to, jak są one projektowane. Weźmy za przykład twórców treści. Platformy takie jak YouTube i Twitch zmieniły sposób, w jaki ludzie angażują się w gry, przekształcając je w formę widowiska. Popularni streamerzy, tacy jak Ninja, Tim the Tatman czy Valkyrae, gromadzą miliony widzów, którzy wolą oglądać gry zamiast samodzielnie grać. W odpowiedzi na ten trend gry są teraz projektowane tak, aby były streamowalne i łatwe do udostępniania.
Jeżeli gra nie trafi do Twoich rąk, specjaliści od marketingu przynajmniej chcą, aby była obecna w Twojej świadomości. Zmiany te wpłynęły na zanikanie lokalnych trybów współpracy na podzielonym ekranie. Choć popularność rozgrywki online odegrała tu pewną rolę, kluczowym czynnikiem był rozwój streamingu. Transmisje na żywo z gier stworzyły nowe sposoby interakcji graczy z tytułami, przez co lokalna współpraca zeszła na dalszy plan. W rezultacie zasoby studiów zaczęto kierować na tworzenie gier, które oferują jak najwięcej momentów do uchwycenia i udostępnienia. Przykładem jest Fortnite. Gra, która od samego początku stawiała na jaskrawe wizualia, dynamiczną rozgrywkę i liczne wydarzenia w grze. Wszystko to czyni ją idealną platformą dla młodszej publiczności obecnej na YouTubie czy Twitchu. Gra ewoluowała w kierunku tworzenia doświadczeń, które są nie tylko grywalne, ale i łatwe do udostępnienia, jak niespodziewane współprace z markami Marvela czy Gwiezdnych Wojen. Fortnite stał się połączeniem gry i platformy rozrywkowej, zaprojektowanej tak, by zdobywać popularność wirusową. Aby sprostać wymaganiom gospodarki uwagi, gry zaczęły przypominać wydarzenia na żywo. Twórcy regularnie wprowadzają aktualizacje, wydarzenia czasowe i specjalne tryby gry, aby utrzymać zaangażowanie graczy. Co więcej, gry zaczęły oferować doświadczenia związane z rozrywką w świecie rzeczywistym, jak koncert Travisa Scotta w Fortnite, który przyciągnął ponad 12 milionów graczy. To wydarzenie nie tylko zmieniło sposób postrzegania gier, ale też zatarło granice między światem wirtualnym a rzeczywistością. Media społecznościowe również odgrywają istotną rolę w formowaniu relacji graczy z grami. W przeszłości wiedza o nowej grze była ograniczona do zwiastunów czy krótkich reklam w telewizji. Dziś platformy społecznościowe bombardują nas szczegółowymi recenzjami, wyciekami informacji i opiniami innych graczy jeszcze przed premierą, co często kształtuje nasze oczekiwania i wpływa na odbiór samej gry. Zmiana w sposobie tworzenia i odbioru gier, podyktowana zarówno technologią, jak i nowymi oczekiwaniami społecznymi, wpłynęła na całą branżę. Dla wielu graczy ten przesunięty punkt ciężkości powoduje, że gry wideo tracą swoją pierwotną magię i intymny charakter, stając się produktem nastawionym na masowy odbiór i komercyjny sukces. Dawniej o nowych grach dowiadywano się w rozmowach przy szkolnym stole, przez reklamy, a czasem w specjalnych promocjach, na przykład z Mountain Dew. Jeśli ktoś wiedział, gdzie szukać, mógł znaleźć wpisy na forach internetowych. Dziś sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Zanim gra trafi na rynek, algorytmy bombardują nas informacjami, recenzjami, spoilerami, poradnikami, a nawet kontrowersjami związanymi z produktem. Trudno się od tego odciąć, co wpływa na nasze postrzeganie popularności i jakości danej gry. Pomyśl o sytuacji, kiedy zobaczyłeś zabawny klip z gry, który skłonił cię do jej zakupu, jak w przypadku Lethal Company.
Albo o chwili, gdy opinia w mediach społecznościowych zmieniła twoją decyzję o kupnie gry. Być może podzieliłeś się filmikiem z TikToka w grupowym czacie, aby przekonać znajomych do zakupu Palworld lub Helldivers 2. Dobrym przykładem jest też Elden Ring, który już w kilka godzin po premierze zdominował media społecznościowe. Sekrety, walki z bossami czy strategie były natychmiast analizowane online, zmieniając indywidualne odkrywanie świata gry w wspólną, publiczną przygodę. Choć dla niektórych takie doświadczenie jest bardziej społecznościowe, dla innych traci na intymności i immersji. Platformy takie jak TikTok czy YouTube Shorts nauczyły nas pochłaniania treści w kilka sekund. To zmienia oczekiwania wobec gier. Mają być szybkie, intensywne i od razu angażujące. Przykładem może być mapa Rebirth Island z Call of Duty Warzone, która zapewnia błyskawiczne starcia i możliwość natychmiastowego odrodzenia. Taki model gry wpisuje się w kulturę natychmiastowej gratyfikacji, ale sprawia, że wolniejsze tempo innych trybów zaczyna być postrzegane jako nużące. Dawniej stereotypowy gracz to nastolatek zamknięty w pokoju. Dziś średnia wieku gracza wynosi 35 lat, a niemal połowę stanowią kobiety. Gry takie jak The Sims otworzyły się na nowe grupy odbiorców, a gry mobilne zyskały ogromną popularność dzięki swojej dostępności i możliwości wplecenia ich w codzienne życie. Niektóre tytuły, jak Warzone Mobile, integrują się z systemami progresji z wersji konsolowych, stając się swoistą furtką do bardziej zaawansowanego grania. Jednak zróżnicowanie graczy prowadzi do coraz bardziej rozdrobnionego krajobrazu gier. Każdy ma inne oczekiwania wobec tego, co czyni grę dobrą. Dla jednych najważniejsza jest szybka akcja, dla innych głęboka fabuła. Ta różnorodność sprawia, że gry starają się sprostać rozmaitym wymaganiom, co nie zawsze wychodzi im na dobre. Podsumowując, współczesny krajobraz gier wideo kształtowany jest przez media społecznościowe, streaming i kulturę krótkich treści. Dla jednych to ekscytujący sposób na utrzymanie gier w centrum uwagi, dla innych utrata osobistego i immersyjnego charakteru rozgrywki. Współczesne gry coraz częściej są projektowane z myślą o efektowności i możliwości udostępniania treści, a niekoniecznie o satysfakcji płynącej z samej zabawy. Niektórzy gracze uwielbiają tryb Battle Royale, podczas gdy inni go nie znoszą. Jedni oczekują świeżych historii przedstawianych z nowych perspektyw, a inni tęsknią za czasami z lat 2010, kiedy popularne były gry z milczącym bohaterem o ogolonej głowie. Co ciekawe, ten typ postaci dominował w erze konsol PS3 i Xbox 360, ponieważ renderowanie krótkiej fryzury na brązowych włosach było technicznie łatwiejsze. Długie czy falujące włosy mogły wyglądać sztucznie, jasne włosy często źle prezentowały się w różnym oświetleniu, a czarne włosy bywały pozbawione tekstury i głębi. Zmiany dotyczą jednak nie tylko tego, kto gra, ale również jak gra. Współcześni gracze coraz bardziej cenią doświadczenia wieloosobowe, gry usługi oraz treści, które są regularnie aktualizowane. Oczekują, że gry będą rozwijały się z czasem, oferując nowe aktualizacje i wydarzenia. Dobrym przykładem jest Destiny 2, które dzięki regularnym rozszerzeniom, wydarzeniom sezonowym i nowej zawartości utrzymuje zainteresowanie graczy przez lata, a nie tylko na czas kampanii. Jednak dla tych, którzy tęsknią za zamkniętymi przygodami dla jednego gracza lub klasycznymi arenami wieloosobowymi z lat 2009, taki model może być rozczarowujący. Gry wydają się nigdy nie kończyć. Zawsze jest coś do kupienia, zrobienia lub nadrobienia, co może być męczące. Dzisiejsi gracze to już nie tylko fani, ale też konsumenci o silnych głosach. Dzięki platformom takim jak Reddit, Twitter, TikTok czy YouTube mają bezpośrednie możliwości wyrażania swoich opinii i wpływania na rozwój gier. Jednym z pierwszych przykładów tego zjawiska była sytuacja z Mass Effect 3. Gdy zakończenie gry rozczarowało graczy, ich niezadowolenie było tak głośne, że BioWare zdecydowało się wypuścić rozszerzoną wersję zakończenia, by odpowiedzieć na ich uwagi. To wydarzenie zapoczątkowało erę, w której społeczność graczy zyskała realny wpływ na decyzje dużych studiów. Od tego czasu wielokrotnie widzieliśmy, jak studia zmieniały swoje plany pod naciskiem społeczności. Przykłady obejmują Cyberpunk 2077, gdzie po pełnym błędów w wydaniu twórcy musieli nieustannie wprowadzać poprawki, czy Destiny 2, w którym Bungie wycofało decyzję o wycofywaniu płatnej zawartości po roku intensywnych protestów graczy. Chociaż bezpośredni wpływ społeczności może być korzystny, czasem prowadzi do nieprzemyślanych decyzji. Zdarza się, że twórcy słuchają najgłośniejszych opinii, które niekoniecznie reprezentują całą społeczność. To zjawisko nazywane jest niekorzystną selekcją. Wyobraźmy sobie grę, która na początku sprzedaje się świetnie, ale gracze szybko odchodzą. Twórcy pytają pozostałych graczy o opinię, lecz otrzymują odpowiedzi, które odzwierciedlają potrzeby jedynie tych, którzy zostali, ignorując przyczyny odejścia innych. Takie błędne wnioski doprowadziły do upadku wielu tytułów, takich jak Elite Dangerous, PlanetSide 2 czy EverQuest.
Zmieniające się potrzeby i preferencje graczy oraz rosnący wpływ społeczności na twórców gier ukazują, jak dynamicznie ewoluuje branża gier. Dla jednych to szansa na lepsze dostosowanie gier do oczekiwań odbiorców, dla innych ryzyko utraty tożsamości i jakości. Dziś granie i mówienie o grach stało się czymś więcej niż tylko hobby, to dla wielu sposób na zarabianie pieniędzy. Gracze przestali być jedynie uczestnikami rozgrywek, teraz stają się rywalami, a dla niektórych także twórcami treści. Rozwój platform takich jak Twitch, YouTube czy TikTok sprawił, że streaming i tworzenie materiałów o grach to marzenie milionów osób. Jednak wraz z tym pojawia się nowa presja. Gry, które kiedyś były formą relaksu, teraz niosą ze sobą zupełnie inne emocje. Weźmy na przykład Fortnite. Gra, która początkowo była kolorową, luźną produkcją z elementami budowania, szybko przekształciła się w konkurencyjne Battle Royale. Popularność na platformach streamingowych przyciągnęła graczy o wysokich umiejętnościach, zmieniając ją w doświadczenie pełne presji, gdzie każda rozgrywka przypominała turniej o wielkie stawki. Dla wielu graczy dosłownie tak było. Epic Games organizowało turnieje z dużymi nagrodami, wspierając rozwój sceny e-sportowej. Gra przestała być jedynie sposobem na chill z kumplami. Jeśli nie grałeś na najwyższym poziomie, często trudno było nadążyć. Podczas pandemii sytuacja jeszcze bardziej się zaostrzyła. Gry wieloosobowe, takie jak Call of Duty czy Apex Legends, odnotowały ogromny wzrost liczby graczy, co tylko zwiększyło rywalizację i presję wśród graczy. Nie chodzi tylko o samą rywalizację. Wielu graczy odczuwa obecnie presję, by grać w to, co jest na topie, zamiast w to, co faktycznie sprawia im przyjemność. Szczególnie dotyczy to aspirujących twórców treści. Streamowanie najpopularniejszych gier może decydować o zdobyciu nowych obserwujących lub pozostaniu w cieniu innych twórców. Przypomnijmy sobie Among Us czy Fall Guys. Te gry nagle zyskały ogromną popularność, gdy streamerzy i twórcy zaczęli masowo je promować. Nawet gracze, którzy normalnie nie byliby nimi zainteresowani, czuli presję, by w nie grać, bo to było korzystne dla ich zasięgów. Jednak gdy fala hype'u opadła, zainteresowanie tymi tytułami gwałtownie spadło. Gry zaczęły być traktowane bardziej jako sposób na zdobycie uwagi, a mniej jako źródło osobistej frajdy. Ten cykl wypala autentyczność i radość z grania. Media społecznościowe sprawiły, że każda gra staje się tematem natychmiastowej analizy. Tworzenie kontrowersji stało się sposobem na zdobycie kliknięć, wyświetleń i dochodów z reklam. Często nie chodzi już o uczciwą krytykę. Ważne jest jedynie to, by wzbudzić emocje. Nieważne, czy gra jest wychwalana pod niebiosa, czy też brutalnie krytykowana, jeśli ktoś się oburzy, ktoś inny na tym zarobi.
Przykładem tego zjawiska jest The Last of Us 2. Po premierze gra wywołała gorącą debatę, szczególnie wokół postaci Abby i jej roli w fabule. Fani byli podzieleni. Jedni chwalili jej odważne podejście, inni uważali, że osłabiła opowieść pierwszej części. Media społecznościowe potęgowały te opinie, tworząc środowisko, w którym każda reakcja była wyolbrzymiona. Zamiast rzeczowej dyskusji mieliśmy spektakl zdominowany przez pogoń za wiralowymi treściami. W dzisiejszym świecie granie przestało być tylko zabawą. Stało się zarówno polem rywalizacji, jak i przestrzenią tworzenia treści, a także miejscem, gdzie media społecznościowe narzucają trendy i narracje. Dla jednych to ekscytująca ewolucja, dla innych utrata autentyczności i radości, która kiedyś definiowała tę formę rozrywki. W dzisiejszym świecie wydaje się, że każda opinia musi być najgłośniejsza i najbardziej dramatyczna. W efekcie rzeczowe, zbalansowane rozmowy o grach często giną w chaosie. Bez względu na to, jakie są twoje przemyślenia na temat The Last of Us Part 2, warto czasem zadać sobie pytanie, czy nie dajemy się wciągnąć w spiralę gniewu nakręcaną przez tych, którzy zarabiają na naszej frustracji? Tylko ty możesz odpowiedzieć na to pytanie. Wraz z dojrzewaniem społeczności graczy nostalgia zyskała ogromną moc. Wiele osób z sentymentem wspomina gry z dzieciństwa, co tworzy niezwykle wysokie, a czasem wręcz nierealne oczekiwania wobec nowych produkcji. Pragnienie, by każda nowa gra przywróciła magię dawnych lat, sprawia, że współczesne tytuły często są na straconej pozycji. Nie bez powodu samo słowo nostalgia pochodzi z greki i oznacza ból po starej ranie. Seria Call of Duty doskonale ilustruje ten problem. Każda kolejna część musi sprostać oczekiwaniom graczy, którzy dorastali z pierwotnymi odsłonami. Z jednej strony fani chcą innowacji, z drugiej pragną tego samego uczucia, które towarzyszyło im jako dzieciom. W efekcie nawet dobrze zaprojektowane gry często są krytykowane za to, że nie spełniają standardów wyznaczonych przez tęsknotę za przeszłością. Twórcy muszą balansować między wprowadzaniem nowości a zachowaniem ducha dawnych gier, co jest ogromnym wyzwaniem. Aby zrozumieć, dlaczego gry wydają się inne, trzeba spojrzeć na zmiany zarówno w branży, jak i w nas samych. Gracze dziś są starsi, bardziej zróżnicowani, bardziej konkurencyjni i skoncentrowani na trendach. Jesteśmy też bardziej powiązani z przemysłem gier niż kiedykolwiek wcześniej. Nasze gusta ewoluują, nasze głosy stają się głośniejsze, a nostalgia nieustannie wpływa na nasze oczekiwania. Chcemy nowych doznań, ale pragniemy też, by były one zakorzenione w magii, którą pamiętamy z dawnych lat. To wszystko tworzy niemal niemożliwe do spełnienia wymagania wobec twórców gier, zwłaszcza gdy uwzględnimy presję ze strony zarządów firm i akcjonariuszy.
Znalezienie odpowiedniego balansu między innowacją a zaspokajaniem nostalgicznych oczekiwań graczy to jedno z największych wyzwań w branży. Wracając do pytania postawionego na początku, dlaczego gry nie dają nam już tego samego uczucia co kiedyś? Odpowiedź leży gdzieś pomiędzy trzema wspomnianymi teoriami. Gry to dziś przede wszystkim biznes tworzony w świecie, który wymaga ciągłego dostarczania treści i przyciągania uwagi. Jednocześnie my, gracze, zmieniamy się razem z nimi. To jednak nie oznacza, że magia gier zniknęła. Stała się po prostu inna. Może warto szukać jej w nowych miejscach, takich jak gry niezależne, eksperymentalne tytuły czy produkcje tworzone z pasji, a nie dla zysku. Może problem tkwi nie w grach, a w naszym podejściu, w sposobie, w jaki je odbieramy. Jeśli czujesz, że dawne gry już cię nie cieszą, spróbuj czegoś nowego, nawet jeśli nigdy wcześniej nie interesowałeś się danym gatunkiem. A jeśli po raz kolejny irytujesz się grą po przeczytaniu tweeta lub obejrzeniu filmu, zastanów się. Dlaczego tak reagujesz? Czy naprawdę warto poświęcać swoją energię na złość? Branża gier się zmienia, ale miłość do gier pozostaje niezmienna. I to jest coś, czego nikt nam nie odbierze. Dzięki za przeczytanie. Jeśli dotarłeś do końca, zostaw komentarz. Jestem graczem. Podziel się tym tekstem z przyjaciółmi i zrób te rzeczy z YouTube'a. Tworzenie takich materiałów wymaga mnóstwa czasu, ale wasze wsparcie sprawia, że wszystko jest tego warte. Hehe.